Z czego zapamiętamy rok 2021? Na pewno z pozyskania bezcennych pamiątek. Jedyna znana kompletna panorama XIX-wiecznej Warszawy, ogromny zbiór legitymacji powstańców warszawskich oraz ogromny zbiór niemieckich zdjęć z okresu powstania. Bezcenne zbiory zasiliły nasze muzeum. Opowiedzmy o nich trochę więcej. Latem 1873 roku w związku z remontem wieża zegarowa Zamku Królewskiego była w całości otoczona rusztowaniami, które wieńczył podest znajdujący się powyżej jej hełmu. Z tego podestu 26 sierpnia 1873 roku Konrad Brandel, wybitny polski fotograf i wynalazca, wykonał serię 10 fotografii, tworząc z nich 360-stopniową panoramę Warszawy. Na naszej stronie internetowej znajdziecie porównanie zdjęć z widokiem współczesnej Warszawy. Zobaczcie, jak zmieniło się miasto przez 150 lat. 382 legitymacje powstańców warszawskich oraz 3 powstańcze przepustki to jak dotąd największa znana kolekcja tych unikatowych dokumentów. Przekazał nam ją w darze anonimowy darczyńca. To jeden z najcenniejszych darów, jaki otrzymaliśmy od początku istnienia muzeum. Warte uwagi są dwie legitymacje z podpisem rotmistrza Witolda Pileckiego, pseudonim Witold. Wszystkie legitymacje zobaczycie na wystawie w naszej sali pod Liberatorem. Na koniec roku w niezwykle spektakularnych okolicznościach pozyskaliśmy kolekcję 59 nieznanych niemieckich fotografii z Powstania Warszawskiego. W czasie okupacji Niemcy przebywający w stolicy Polski często fotografowali Warszawę, jednak w trakcie Powstania Warszawskiego zdjęcia wykonywali przeważnie fotoreporterzy z tzw. kompanii propagandowych, działający w strukturach niemieckiej armii i podporządkowujący się aktualnym wytycznym III Rzeszy. Kolekcja nabyta przez Muzeum Powstania Warszawskiego stanowi rzadkość. To fotografie dokumentacyjne, pozbawione ideologicznej wymowy. Dzięki nim możemy śledzić aktywność wybranych oddziałów walczącej stolicy w 1944 roku. Historia ich pozyskania jest niemal równie fascynująca co same zdjęcia, internetowa aukcja, antykwariusz z Czech, podróż z walizką pieniędzy do Pilzna i wreszcie szczęśliwy finał. Wszystko w ciągu 48 godzin. Komplet zdjęć możecie zobaczyć na naszej stronie internetowej. W minionym roku szczególnie wiele uwagi poświęciliśmy jednej osobie. Lekkoatleta, olimpijczyk, porucznik Armii Krajowej, powstaniec warszawski oraz fotograf Eugeniusz Lokajski, pseudonim Brok. Ten autor wielu ikonicznych zdjęć z powstańczej Warszawy był bohaterem dwóch wydanych przez nas albumów, fotograficznego i muzycznego. Zacznijmy od tego pierwszego. Ponad 300 niekadrowanych fotografii z Powstania Warszawskiego, 133 rozpoznanych z imienia i nazwiska uczestników walk, nowe fakty, dokładne daty i rozpoznane miejsca, budynki, adresy. To wszystko znajdziecie w albumie Eugeniusz Lokajski Brok.
Dzięki nowoczesnej digitalizacji i retuszowi fotografie zyskały niespotykaną wcześniej wyrazistość. Zawarte w albumie opisy uwzględniają współczesny stan badań historycznych i warszawianistycznych. Zdjęciom towarzyszą cytaty i wspomnienia uczestników powstania. Drugi album, o którym chcę Wam opowiedzieć, to Ocali nas miłość, zbiór piosenek skomponowanych przez zespół Organek. Punktem wyjścia dla twórców były zdjęcia Eugeniusza Lokojskiego-Broka. Każda z 8 piosenek na płycie była inspirowana inną fotografią. Tak o płycie mówił sam Tomasz Organek. Historia Lokojskiego wywarła na mnie niesamowite wrażenie. Sportowiec, bojownik o wolność, dokumentalista, ale nade wszystko artysta, esteta. Z jego zdjęć, paradoksalnie dla czasów powstańczej pożogi, bije życie. Roześmiane młode kobiety, pary łączące się w małżeństwie, aż Bóg ich nie rozłączy, mężczyźni silni w swej wierze w zwycięstwo. Jest w tym wszystkim jakaś porywająca poezja.
Jestem fotograf Eugeniusz Brok.
Teksty bezpośrednio inspirowane jego zdjęciami dosłownie pisały się same. Album i koncert były częścią obchodów 77. rocznicy Powstania Warszawskiego, których hasłem przewodnim było „To od nas zależy, czy było warto”. Bo chyba tak jest, co? W końcu to my, młode pokolenie, żyjące w wolnym kraju, możemy budować taki świat, za który powstańcy warszawscy byli gotowi oddać nawet własne życie. Pamiętajmy o tym każdego dnia. Niech postawa pokolenia powstańców warszawskich będzie dla nas punktem odniesienia. A skoro mowa o współczesnych pokoleniach, warto zatrzymać się przy Korzeniach Pamięci. Akcji zainicjowanej przez Muzeum Powstania Warszawskiego i Urząd Miasta Stołecznego Warszawy. Dzięki tej inicjatywie mamy okazję spojrzeć na powstańców warszawskich z perspektywy ich bliskich, dzieci, wnuków, prawnuków, krewnych. Działalność muzeum i obchody rocznic Powstania Warszawskiego zawsze były przede wszystkim spotkaniem z powstańcami, uczestnikami i świadkami historii. Każda rozmowa, każda uroczystość, każde wydarzenie pozwalały obcować z ich męstwem, mądrością, życzliwością, siłą i pogodą ducha. Zawsze wiedzieliśmy, że można liczyć na ich wsparcie, a przede wszystkim na ich obecność. Czas jednak płynie nieubłaganie. Powstańcy odchodzą. Misją Muzeum Powstania Warszawskiego jest nie dopuścić, by zgasła również pamięć o ich życiu, dokonaniach, marzeniach. Dlatego zapraszamy wnuki i dzieci powstańców warszawskich, by nagrać z nimi wywiady o swoich babciach, dziadkach, o tym, jakie były ich zwyczaje, rytuały, zasady, jakie mądrości i prawdy w sobie nosili, czego się bali, czego pragnęli, o czym marzyli i dlaczego poszli walczyć.
Trochę sierotami. Te 2 miesiące Powstania Warszawskiego zmieniły tak wiele w naszym DNA. Tak myślę.
To jeżeli oni po takiej wojnie byli w stanie wstać, pójść i robić dobre rzeczy dalej, no to wszystko jesteśmy w stanie zrobić.
Efekty rozmów możecie zobaczyć na naszym kanale na YouTubie. Naprawdę warto. Rozwinięciem Korzeni Pamięci jest akcja sadzenia drzew, którą zainaugurowaliśmy pod koniec listopada. W Parku Powstańców Warszawy na Woli posadzono pierwsze drzewa upamiętniające 20 powstańców. Są to osoby, których potomkowie jako pierwsi zgłosili się do projektu Korzenie Pamięci i nagrali swoje wspomnienia o przodku. Jeżeli jesteście potomkami powstańców warszawskich i chcecie stać się częścią Korzeni Pamięci, wypełnijcie ankietę na naszej stronie internetowej. Następnym krokiem jest przeprowadzenie wywiadu i zasadzenie drzewa. To jednak nie jedyne korzenie, jakimi zajmowaliśmy się w 2021 roku. Korzenie Miasta to innowacyjny system, który pozwala odkrywać historię Warszawy. Jako punkt wyjścia posłużyły nam zdjęcia lotnicze z okresu II wojny światowej. Aż 2000 w większości wcześniej niepublikowanych zdjęć tworzy miejsce, w którym można zatracić się na wiele godzin. Zdjęcia prezentowane na stronie Korzenie Miasta pokazują Warszawę z różnych okresów okupacji. Sprzed Powstania Warszawskiego, z okresu walk, doszczętnie zburzoną stolicę po zakończeniu starć. Fotografie te są bezcennym źródłem informacji o Warszawie. Uważny obserwator dostrzeże na nich zarówno obiekty i warstwy miasta, które przetrwały działania wojenne, jak i te, które przeminęły. Obok widocznych już na pierwszy rzut oka ulic i budynków odnaleźć można mniej rzucające się w oczy barykady, tramwaje, pojazdy czy drzewa. Projekt Korzenie Miasta to baza zdjęć oraz cyfrowe narzędzia umożliwiające opracowywanie i wspólne odsłanianie nowych warstw mapy powstańczej Warszawy. Do odkrywania korzeni miasta zapraszamy wszystkich, którzy chcą poznać historię i przedłużyć życie dawnej stolicy. Aha, mam dla Was jeszcze jedną niespodziankę. Zapraszam panią Janinę Jankowską i pana Jana Ołdakowskiego, dyrektora Muzeum Powstania Warszawskiego.
Te wszystkie wspaniałe rzeczy, o których mówił Janek, nie wydarzyłyby się, gdyby nie nasi bohaterowie, powstańcy warszawscy. To oni dawali nam siłę i motywację. Ale te wszystkie wspaniałe rzeczy nie wydarzyłyby się też, gdyby nie wolontariusze i pracownicy Muzeum Powstania Warszawskiego. To oni zrobili te wszystkie wspaniałe rzeczy. Bardzo im serdecznie za to dziękuję. Jesteście naprawdę wspaniali.
Ja po pierwsze chciałam podziękować, że pomimo tylu lat, które upłynęły, opiekujecie się nam jak własnymi dziećmi. I czujemy się tak szczęśliwi, że o nas przez ten cały czas pamiętacie. Ja osobiście czuję się tu tak jak w rodzinie i za wszystko dziękuję. I wołam dużym głosem, niech nam gwiazda pomyślności nigdy nie zagaśnie.
Nie znamy się, ale to nic. Znów piękny dzień, może więc dziś. Widziałam cię raz, może dwa. Nie wiem, czy też czujesz jak ja. Wiem, że zdarzy się, przyjdzie znów w końcu taki dzień, w którym razem spotkamy się. Lusterko mam, znalazłam gdzieś.